Dzień dobry, witajcie moi kochani. Jesteśmy na targach motoryzacyjnych w Kielcach na Dubit Tuning Show Festival. Za mną główne wejście i chodźcie, pokażę Wam, co tam jest w środku. Ale poza tym dzisiaj w filmie pokażę Wam, do jakiego samochodu udało załatwić mi się kluczyk, bo jak wiecie, mam content na TikToku taki, że chodzę i załatwiam kluczyki do nie swoich samochodów, gdzie właściciele mi je dają, ja je potem otwieram, czasami zapalam, a czasami nawet jeżdżę. Słuchajcie, Toyota GT86 Kuby Przygońskiego. Podobno ten samochód ma 1000 koni.
A few moments later.
Zobaczcie, co ja tutaj trafiłem. Słuchajcie, to jest, z tego co mi się kojarzy, jest to Toyota GT86, ale taka troszeczkę przerobiona, ponieważ tutaj na tej szybie jest napisane Przygoński. Ten samochód jest prawdopodobnie przerobiony do driftu, z tego co mi się wydaje. Poza tym chyba sponsorem całej tej akcji jest Orlen. Toyota jest dosyć znana w Polsce, więc idę do tego pana chyba zapytać o kluczyk, bo widzę, że on tam siedzi na beczce. Co myślicie, podejść? Podejdę, ja jestem miłym panem, więc delikatnie zapytam. Przepraszam pana, czy ja mógłbym prosić, witam, czy ja mógłbym prosić kluczyk do tego samochodu z tego względu, że ja nagrywam takie TikToki, że załatwiam kluczyki i każdy mi je daje, bo jestem miłym panem.
Oczywiście bym ci dał, ale ten samochód nie ma kluczyka, odpala się go sekwencją przycisków.
Czyli wchodzę...
Naciskasz, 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 odpalasz i poszło. Nie ma kluczyka.
Bardzo... Mogę?
Możesz spróbować.
Bardzo dziękuję. Słuchajcie, właśnie w tym momencie Kuba Przygoński pozwolił wejść mi do tego samochodu, przetestować go. Samochód nie ma kluczyka, więc tego kluczyka nie mogłem załatwić. Będzie mi tutaj ciężko wejść z tego względu, że ja, rozumiecie, dosyć dużo ważę. Jestem starszym panem, który waży ponad 100 kilo, ale spróbuję tutaj wejść. O, nie. Ej, słuchajcie, jestem. O Boże święty, słuchajcie. Nie do wiary sytuacja. Kubo, co tutaj się dzieje? Proszę cię, powiedz mi.
No właśnie, co tu się dzieje? Tutaj musisz szyby odpalić, wcale nie jest tak łatwo, ale mogę ci sobie pokazać. Musisz nacisnąć ten niebieski.
Tak.
Naciśnij.
Tak.
Dobra. Teraz naciśnij ignition, zapłon.
Tak.
I teraz jest luz. Będziesz musiał nacisnąć bez sprzęgła, bo nie będzie dobrze.
No.
Czerwony trzymasz i będzie wtedy odpalał.
Uwaga.
No, próbujemy. Jest, panie.
Nie do wiary sytuacja. Kuba Przygoński pozwolił mi odpalić swój samochód.
Gratulacje.
Także słuchajcie, jeżeli wam się podobało, oczywiście łapeczki w górę, subskrypcje, bo to się zaczyna dosyć mocno rozwijać. Zobaczcie, co się stało z przodu. A więc słuchajcie, wchodźmy i zobaczmy, co tutaj się dzisiaj będzie działo. Zapraszam.